Witam na kanale GSM Online. Dziś Mi 10T Pro. Zaczniemy od designu. Telefon jest wykonany z materiałów premium. Z tyłu i z przodu mamy szkło Gorilla Glass piątej generacji. Rama jest aluminiowa. Tył niestety zbiera odciski palców, w związku z czym mam tutaj specjalnie szmatkę, gdyby wyglądało to niezbyt estetycznie. Natomiast w pudełku znajdziemy przeźroczyste etui, więc jeżeli to etui założymy na telefon, wtedy tych odcisków palców nie będzie, to po pierwsze, a po drugie wtedy też to wielkie oko z aparatami nie będzie wystawało, bo jeżeli tego etui nie mamy i położymy telefon na pleckach, to on niestety nam się dosyć mocno chybocze. Telefon jest duży, waga to aż 219 gramów, na całe szczęście. Jeżeli chcemy ściągnąć panel z powiadomieniami, to możemy do tego użyć gestów z dowolnego miejsca na ekranie. Ściągając tutaj mamy powiadomienia, a ściągając z tej strony mamy panel z ustawieniami. Czytnik linii papilarnych mamy tutaj z boku i ulokowano go w bardzo wygodnym miejscu. Trzymamy telefon, naciskamy czytnik i telefon się nam odblokuje. I to działa błyskawicznie, zresztą tak samo jak odblokowanie twarzą, które jak widzicie też jest bardzo szybkie. Cóż mamy jeszcze? Tutaj mamy głośnik i to nie jest jedyny głośnik. Drugi głośnik jest tutaj nad ekranem. To są głośniki stereo i telefon gra doskonale. USB-C, tacka na dwie karty SIM, nie mamy możliwości rozszerzenia pamięci kartą. I tutaj mamy przycisk do regulacji głośności. Natomiast na górze, to ucieszy wiele osób, mamy diodę na podczerwień, w związku z czym telefon zamienimy w pilota do domowych urządzeń. Tutaj w tym miejscu mamy też malutką diodę powiadomień, w związku z czym jeżeli dostaniemy SMS-a, dostaniemy jakieś powiadomienie, ta dioda będzie się świeciła. Wyświetlacz. Ekran ma przekątną 6,67 cala, rozdzielczość Full HD+, 395 pikseli na cal i proporcję 20:9. Wykonano go w technologii IPS LCD i jego wielka zaleta jest odświeżany do 144 Hz. W ustawieniach możemy sobie wybrać, czy chcemy, by było to właśnie najwyższe odświeżanie, czy 144, czy 90, czy 60. Dzięki temu telefon jest niesłychanie szybki, niesłychanie płynny i wrażenia z jego użytkowania są naprawdę fantastyczne. W ustawieniach możemy sobie wybrać bardzo dużo możliwości. Mamy bardzo dużo możliwości dostosowania obrazu. Są kolory, są ustawienia zaawansowane.
W związku z czym producent postarał się, żeby tutaj każdy znalazł coś dla siebie. Jasność maksymalna jest podbijana do 650 nitów, w związku z czym nawet w mocnym słońcu na dworze nie będziemy mieli większych problemów z widocznością tego panelu. Specyfikacja, system operacyjny. W telefonie mamy Snapa 865 z możliwością obsługi sieci 5G, układ graficzny Adreno 650, 8 GB RAMu i dwie wersje pamięciowe, albo 128, albo 256. W Antutu Benchmark telefon osiąga doskonałe wyniki i to stawia go zdecydowanie w czołówce tego rankingu. Natomiast w codziennym używaniu, tak jak już mówiłem, nie ma z nim absolutnie żadnych problemów. Jest szybki, jest płynny, działa bardzo, bardzo dobrze. Doskonale oczywiście sprawdza się tak samo w grach. Tutaj testowane było to na PUBG. Działa płynnie na najwyższych możliwych ustawieniach i wcale nie nagrzewa się jakoś nadmiernie, nawet po dłuższej rozgrywce. Nie ma tak najmniejszych problemów z GPS-em, szybko wyszukuje satelity, działa bardzo stabilny. Mamy NFC, w związku z czym telefonem zapłacimy też oczywiście zbliżeniowo i głośniki stereo, tak jak już mówiłem. Natomiast jeżeli podłączymy do telefonu słuchawki, to korektor dźwięku działa na słuchawkach na kabelku, ale także na słuchawkach Bluetooth, co wcale nie jest takie częste. Bardzo dobrze działa też silniczek haptyczny, czyli wibracyjny. No i tutaj wibracje w tym telefonie w momencie, kiedy dotykamy go palcem, są bardzo przyjemne i bardzo miło się go używa. System operacyjny to Android 10 z nakładką MIUI Global w wersji 12. Bardzo ładne nowe animacje. Oczywiście jest ciemny motyw, są gesty, tak jak już pokazywałem, z podziałem na prawą i na lewą stronę oraz gesty nawigacyjne zamiast przycisków, które oczywiście też, jeżeli je chcemy, to możemy sobie wyświetlić na ekranie. Jest tryb filmowy, jest strefa gier, jest druga przestrzeń, są motywy, jest wybór tapet, więc tutaj w tym telefonie w zasadzie jest wszystko to, co być powinno. Zdjęcia i filmy. Zestaw kamer obejmuje obiektyw główny 108 megapikseli, to jest matryca Samsunga ze światłem 1.7 i optyczną stabilizacją obrazu. Mamy szeroki kąt 13 megapikseli, mamy 5 megapikseli makro i 20 megapikseli obiektyw do selfie. Jak wygląda aplikacja aparatu? Mamy tryb profesjonalny ze wszystkimi możliwymi ustawieniami.
Mamy wideo, które możemy nagrywać nawet w 8K oraz mamy też dodatkową stabilizację. Wtedy ta rozdzielczość wideo to jest Full HD 30 klatek na sekundę. Oczywiście oprócz 8K mamy też 4K, Full HD i HD. Są zdjęcia, jest tryb portretowy i więcej mamy tryb nocny, mamy panoramę, mamy zdjęcia 108 megapikselowe. Jak ten telefon wykonuje zdjęcia? Jak to wszystko tutaj wygląda? Więc zdjęcia są generalnie bardzo ładne, bardzo szczegółowe. Proszę zobaczyć, jak tutaj wszystko ładnie wygląda. Zdjęcia nocne są tak samo bardzo fajnej jakości. One nie wyglądają tak, jakby były robione w dzień, tylko wyglądają w nocy, ale telefon bardzo ładnie nam rozjaśnia tutaj szczegóły, ładnie je wyostrza. To wszystko wygląda bardzo gustownie. Telefon bardzo ładnie tak samo radzi sobie z nastawianiem ostrości. Tutaj zdjęcie kwiatka wykonywałem w momencie, kiedy był dosyć mocny wiatr, a jak widzicie, kwiatek tutaj jest ostry. Natomiast zbliżenie realizujemy wycinając zdjęcie z głównej matrycy i ten zoom jest tak samo naprawdę niezłej jakości. W aplikacji wygląda to tak, że tutaj mamy zdjęcie z zoomem dwukrotnym, ale jak naciśniemy je jeszcze raz, to możemy mieć zoom 5, 10 i 30-krotny i oczywiście jest szeroki kąt, a zdjęcia z szerokiego kąta wyglądają tak samo bardzo ładnie, więc pod względem zdjęć i pod względem filmów temu telefonowi nic nie można zarzucić, wszystko tutaj jest na bardzo wysokim poziomie. Bateria. Ogniwo ma 5000 mAh pojemności przy włączonym 144 Hz odświeżaniu. Wystarczało mi to na między 5 a 6 godzin pracy na włączonym ekranie, czyli 1,5 do 2 dni. Oczywiście obniżenie częstotliwości będzie skutkowało wydłużeniem czasu pracy. Wtedy więcej niż 2 dni spokojnie wyciągniecie. Ładowarka 33 W, od 0 do 100% troszeczkę w ponad godzinę, czyli też bardzo szybkie ładowanie, nie ma ładowania indukcyjnego. I na koniec cena. W momencie, kiedy testowaliśmy ten telefon, nie znamy jeszcze polskiej ceny, znamy cenę europejską, która w przeliczeniu na złotówki wynosi około 2700 za wersję 128 i około 2900 zł za wersję 256. Zobaczymy, jakie ceny producent zaoferuje w Polsce. To by było na tyle. Dziękujemy bardzo za oglądanie.